Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek, dzisiejszy film powstał dzięki Wam. W sumie to część z Was zainspirowała mnie do nagrania właśnie tego odcinka. O czym będzie dzisiejszy film? O handlowcach, którym nie można ufać. Zaczynajmy, bo tematów jest naprawdę bardzo dużo. Na samym wstępie muszę Wam powiedzieć, że dla mnie nie będzie to łatwy odcinek. Słuchajcie, bo poruszę w nim kilka kwestii, które dosyć mocno mnie bolą. Jak wiecie, od ponad półtorej roku walczę z nieuczciwymi firmami na rynku grzewczym. Dlaczego to robię? Już Wam mówię. Jak zaczynałem nagrywać filmy właśnie o tych domokrążcach, o tych naciągaczach, to sobie tak pomyślałem, że trzeba coś z tym zrobić, ponieważ klient, z którym ja będę rozmawiał, będzie traktował mnie tak, jakbym był jednym z nich. Więc każdemu będę musiał mówić, czym się zajmuję, od kiedy, na jakiej płaszczyźnie działam i przede wszystkim, tak jak mówię, od kiedy, jakie jest moje doświadczenie. I słuchajcie, powiem Wam tak, prawie się nie pomyliłem. Niestety, prawie, to znaczy, że gdy osoba zainteresowana współpracą zadzwoni do mnie, to znaczy, że już gdzieś mnie wygooglowała, tak? I wie, czym i od kiedy się zajmuje. Czyli zadała sobie trud, żeby znaleźć informacje na mój temat. Takich osób jest mniej więcej od 10 do 15% i to są osoby, które oglądają moje filmy. Reszta osób, która ogląda i komentuje, niestety wrzuca mnie, no brzydko powiem, do jednego worka z różnej maści domokrążcami, bo nie zadała sobie tego trudu przeszukania na mój temat i poszukania informacji. Więc powiem Wam tak, <laughs> jakie to życie jest niesprawiedliwe, ja z nimi walczę, nagłaśniam różne historie, a wejdzie tak jeden z drugim na mój kanał i bez najmniejszego zastanowienia pisze głupoty. Ale jak wchodziłem w ten świat, w świat YouTube'a, w świat internetu, wiedziałem, że muszę być uodporniony na komentarze. No i uodporniłem się. Ale uznałem również, że mam prawo powiedzieć, co o tym sądzę.
Teraz będzie trochę o mnie, ponieważ większość z Was nie widziała mojego pierwszego filmu na tym kanale, w którym w dużym, można powiedzieć telegraficznym skrócie przedstawiłem się, ale byłem, no taka prawda, <laughs> na tyle spięty, że wiele rzeczy pominąłem. Także naprawiając ten błąd, nagrywam to jeszcze raz. Będzie trochę liczb, więc od razu uczulam. Słuchajcie, moja praca w branży grzewczej rozpoczęła się w 2006 roku. Zaraz będzie 19 lat, jak w niej działam. Co więcej, pracowałem do tej pory tylko w dwóch firmach. I od razu mówię, nie jestem teoretykiem, zajmowałem się również budową urządzeń grzewczych. Byłem spawaczem, który, jak sama nazwa wskazuje, spawał w moim wypadku urządzenia grzewcze, kotły. Bardzo lubiłem tą pracę, muszę przyznać i muszę się od razu też pochwalić, że miałem nawet możliwość spawania kotła o mocy 1,5 MW oraz oczywiście kilka mniejszych jednostek, na przykład 300 kW. Ale następnie wkroczyłem na ścieżkę handlowca i muszę powiedzieć, że początki oczywiście bywają trudne, ale o tym nie będę teraz mówił. I tak tym handlowcem jestem do dzisiejszego dnia. Liczby, liczby i jeszcze raz liczby. Ostatnio usiadłem sobie w fotelu i pomyślałem, że dobrze by było policzyć, ile wszystkich urządzeń sprzedałem. Więc przegrzebałem wszystkie notatki, rozliczenia, kilka arkuszy excelowych, z których mniej więcej mogę powiedzieć, że sprzedałem około 1200 sztuk kotłów zasypowych, tak zwanych śmieciuchów. Ponad 2400 kotłów na ekogroszek oraz na miał, kotły z retortą oraz kotły tłokowe. Sprzedałem również ponad 4200 kotłów peletowych, około 1300 kotłów na zgazowanie drewna i około 450 pomp ciepła. Do tych liczb musimy dodać jeszcze kotły gazowe, kotły na zrębkę, ale jest ich zdecydowanie mniej niż powyższych. Wydaje się, że jestem blisko 10 tysięcy sprzedanych urządzeń. Czy to dużo, czy to mało? Osądźcie sami. Wydaje mi się, że na to, jak ja sprzedaję urządzenia, jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Tych urządzeń jest sporo i słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że miałem kilka fajnych historii, jak na przykład kiedyś przy jednym stoliku na bankiecie branżowym spotkałem osobę, której kilka lat wcześniej sprzedałem kocioł peletowy. Jeżeli to oglądasz, Piotrze, pozdrawiam Cię serdecznie. Tych takich historii było zdecydowanie więcej. Zawsze je miło wspominam.
Kto jest zebeściak, pyta.
Ty.
Jaki ty pan! I pełnym zdaniem.
Przez tyle lat w branży trochę tego doświadczenia zebrałem. Od 23 listopada 2022 roku próbuję się z tym doświadczeniem z Wami dzielić. Na początku wskrzesiłem kanał windhager.pl, następnie dojrzałem do stworzenia swojego kanału pod imieniem i nazwiskiem. Pierwszy film wrzuciłem 22 października 2023 roku. Powiem Wam, wymagało to naprawdę <laughs> sporej odwagi. Kilka pierwszych filmów, które nagrałem, nie ujrzały światła dziennego. Uznałem, że lepiej ich po prostu w ogóle nie pokazywać. Mimo że stosunkowo krótko nagrywam filmy na YouTube'a, tak, mógłbym naprawdę opowiedzieć już kilkanaście historii, które do tej pory miałem dzięki właśnie tym nagrywkom, można powiedzieć. Zwracam się teraz do wszystkich, którzy dalej oglądacie ten film. Proszę, zanim napiszecie negatywny komentarz pozbawiony refleksji, komentarz typu zastanówcie się przez chwilę. Proszę, tylko przez chwilę. Tych komentarzy wkleiłem tylko kilka, bo nie chce mi się przeszukiwać wszystkich filmów i wklejać ich w to miejsce. Wiecie, że w zeszłym roku na moim kanale pojawiło się ponad 4000 komentarzy. Wiele było takich, które były wspaniałe, ale wiadomo, trafiają się frustraci, którzy zobaczą 10 sekund filmu i już wyrabiają sobie zdanie i próbują przypiąć mi jakąś łatkę. Strasznie mnie śmieszą niektóre komentarze po filmach, w których pokazuję różne rozwiązania. Czasem jestem gościem, który nienawidzi peletu, czasem jestem gościem, który promuje pompy ciepła, a czasem jestem największym wrogiem jednego i drugiego.
Sorry, mamy taki klimat, no niestety.
To znaczy, że robię chyba dobrą robotę, nie da się mnie zaszufladkować, co z pewnością denerwuje wiele, wiele osób. Słuchajcie, ja zawsze powtarzam te słynne moje słowa, coś za coś. Nie ma perpetuum mobile ani w życiu, ani w ogrzewaniu. Aby dobrać urządzenie dla danego domu, dla danego klienta, trzeba poświęcić naprawdę bardzo dużo czasu. Wypytać o wszystko, łącznie o to, jak klient pracuje, kto będzie użytkował urządzenie, Tych takich założeń i pytań, które trzeba zadać klientowi, jest naprawdę bardzo dużo, zanim odpowiednio dobierze się urządzenie dla danego klienta. A teraz troszkę o samym YouTubie, zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu. Więc na początku się troszkę pochwalę, a później powiem kilka innych, mniej przyjemnych rzeczy. Słuchajcie, odkąd jestem na YouTubie, nagrałem 156 filmów. Rozmawiałem z wieloma użytkownikami urządzeń, którzy opowiadali mi, jak wygląda użytkowanie danego kotła, pompy ciepła czy innego rozwiązania. I wiecie, co w tym jest najlepszego? Robią to całkowicie za darmo. Nikt nigdy nie otrzymał nawet złotówki za wypowiedź do kamery. Kilkanaście razy miałem na przykład taki telefon czy zapytanie mailowe typu: Panie Justynie, chcę taki, taki kocioł, proszę zaproponować jakąś bardzo dobrą cenę, to będzie Pan mógł do mnie przyjechać i nagrać film. Wiecie, jak się to kończyło? Pewnie się domyślacie. Tym, że mówiłem dziękuję, ale nie skorzystam. Wypowiedzi są realne, prawdziwych ludzi, jakkolwiek to brzmi. Nie aktorów czy celebrytów, których po sieci krąży mnóstwo. Są filmy na kanale, w których omawiam przy tak zwanej tablicy jakieś zagadnienie, ale zawsze staram się pokazać to na przykładzie danego domu i danego klienta. Kilku, jak już użyłem tego słowa, sfrustrowanych użytkowników YouTube'a wytyka błędy stylistyczne czy jakieś tam gramatyczne moim klientom, również zresztą mi. A słuchajcie, te błędy pokazują, że nie jest to wyuczona rola grana przeze mnie czy przez jakiegoś aktora. To jest normalne życie i normalni ludzie, którzy popełniają błędy w wypowiedziach i to jest najlepszy przykład na to, że to są prawdziwe wypowiedzi. Zwracam się teraz do tych, którzy piszą takie komentarze, nie wiem, często wulgarne można nawet powiedzieć. Słuchajcie, wolicie tych celebrytów, ludzi, którzy za parę złotych można zatrudnić, napisać im, co mają powiedzieć, a następnie oni staną przy każdym domu i będą udawali, że to ich. Tam będziecie mieli ładne wypowiedzi. Historie pewnie, w które uwierzycie, tak? Bo ładnie powiedzą, bez błędów, tak? To wierzcie dalej. Ja kontynuuję swoją drogę z normalnymi ludźmi, z użytkownikami, którzy chcą pomagać innym w wyborze, w podjęciu decyzji, jakie źródło ogrzewania wybrać. Z tego miejsca bardzo dziękuję wszystkim, którzy nagrali ze mną kiedykolwiek film.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Dlaczego Aż tak mnie to irytuje, bo wrzucacie mnie, tak jak wspomniałem na początku filmu, do worka z napisem handlowiec OZE, gdzie aktualnie te dwa słowa kojarzą się ostatnio tylko z domokrążcami, z oszustami i naciągaczami. Jest to nieakceptowalne. Ja z nimi walczę. To jest najbardziej irytujące w tym wszystkim. Powiem Wam jeszcze kilka rzeczy, żeby to wszystko zobrazować. Wiecie, ile ja w zeszłym roku otrzymałem ofert pracy od takich właśnie gagatków, firm, które powstały na szybko, aby wykosić jak najwięcej pieniędzy? Mnóstwo. A chcecie tak zwane gęste? No to macie. Jedna propozycja była taka, że firma zaproponowała mi, mam nadzieję, że siedzicie, 10 tysięcy złotych za podpisanie jednej umowy z klientem na sprzedaż oraz montaż jednego urządzenia. Na początku myślałem, że to jakiś tak zwany fake. A jak wiecie, te e-maile, że kobieta ze Stanów Zjednoczonych nie ma komu przekazać spadku, nie? Ale zapytacie, jak to możliwe, że firmy są w stanie zapłacić 10 tysięcy za jednego klienta, za jednego podpisanego klienta? Prosta sprawa. Słuchajcie, macie maksymalne dofinansowanie w kwocie ponad 55 tysięcy złotych. Podpisujemy umowę na pompę ciepła, otrzymujecie najgorszej jakości pompę, która na rynku kosztuje 1500 dolarów. Wy ją kupujecie za 25-30 tysięcy złotych. Później osprzęt dokupujecie, oczywiście tak aby wykorzystać maksymalnie dofinansowanie. Handlowiec ja dostaję 10 tysięcy złotych za umowę. Firma sobie zostawia od 5 również do 10 tysięcy złotych, a reszta idzie na sprzęt. I to nie ma większego znaczenia, czy sprzeda się pompa ciepła, czy kocioł peletowy. Zarabia się takie same pieniądze. Pomyślcie, w jednym dniu jedna sprzedaż. Łatwe mnożenie, co? Mi też się w głowie to nie mieści. Wielu handlowców chciałoby zarabiać tyle na miesiąc, ile mi ta firma zaproponowała za jedną umowę. Nie ma później się co dziwić, że nagrywają jakieś pseudowywody typu, a to jest dobre, <laughs> słuchajcie, wywód typu, słuchajcie, pan Włodzimierz dostał mandat za użytkowanie kopciucha, ale ja pojechałem do niego, zorganizowałem mu dotację i pan Włodzimierz ma teraz ultranowoczesny kocioł i już nie musi się martwić, że dostanie kolejny mandat. Przecież to jest żenada. Ale tak jest. Dlatego też nie dziwię się, że część osób jest wyczulona na tym właśnie punkcie.
Wizja łatwych, przyjemnych pieniędzy sprawia zawsze u mnie, że załącza się czerwona lampka. Słuchajcie, ale pomyślałem tak, może jestem jakiś wyjątkowy. Tylko mi zaproponowali takie <laughs> warunki. Coś znaczę, mam siłę. I co? Za kilka dni na Facebooku pojawiła się reklama, taka wiecie, oficjalna. Brzmiała ona następująco. Zapłacimy Ci 10 tysięcy złotych za podpisanie umowy, dołącz do naszego zespołu. A wiecie, tak oficjalnie każdy mógł złożyć tam CV. Wystarczy, że troszeczkę ponaciągasz, no brzydko powiem, ponaciągasz klienta, potem wciśniesz kilku klientom kocioł peletowy warty 8 tysięcy złotych, a powiesz, że mają Windhagera, ultranowoczesny kocioł w kotłowni. Wykorzystasz niewiedzę, ufność, często ludzi starszych, ale jak się okazuje nie tylko starszych. Przykładów znam bardzo dużo. Proceder i skala tych nadużyć jest tak duża, że non-stop słyszę o tym, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wysyła kolejne zawiadomienia do prokuratury o kolejnych nieprawidłowościach. Jak się to wszystko zakończy? Powiem Wam szczerze, ja nie mam zielonego pojęcia. A właściciele firm, którzy zarabiają krocie na tym procederze, nagrywają TikToki, w którym pokazują, ile apartamentów w Warszawie mają, jakimi autami jeżdżą i co najlepsze, mają nawet kursy, w których uczą, jak zarabiać dużo pieniędzy. Są prelegentami na różnych eventach, które <laughs> dotyczą rozwoju osobistego, więc to tak zwani coache, wiecie, ja to prześmiewczo oczywiście, takich właśnie prześmiewczo nazywam, którzy chcą pokazać Ci, jak być kimś. Słuchajcie, kiedyś pojechałem na takie szkolenie, wychodzi coach, prelegent, mówca, no kurde, człowiek po prostu sukcesu, przedstawia swoje wizje, etc. W pewnym momencie można było zadawać pytania, zatem pytam. Panie X, proszę mi powiedzieć, ile lat pracował Pan jako handlowiec, dyrektor handlowy i jakie ma Pan sukcesy na swoim koncie? Skończyła się dla mnie ta prelekcja i szkolenie. Wyszedłem i zrozumiałem, w czym w większości tych eventów polega. Na czym to polega tak naprawdę? Na pokazaniu tobie, zwykły człowieku, jakim on jest kozakiem, ile osiągnął, jaki z niego świetny coach. No, tak jak powiedziałem wcześniej, no, człowiek sukcesu.
Powiem Wam zabawną historyjkę. Mam znajomego, który dba o nagłośnienie na takich eventach i opowiadał mi historię, jak bardzo znany mówca, bardzo znany coach wynajmuje super auto w wypożyczalni i parkuje je tak, aby wszyscy widzieli, jakim autem przyjechał, ile to on nie zarabia i że wszystko jest takie prawdziwe, co on mówi. To jest kpina oczywiście, to jest fasada. Ale słuchajcie, w Polsce jest wielu bardzo dobrych trenerów, szkoleniowców, których mogę nawet Wam polecić, ale musicie uważać. Dlatego nie wrzucajcie wszystkich do jednego wora.
Zarżnąłeś kurę, która znosiła złote jaja.
Widzisz, Wąski coś narobił?
Dlaczego odrzuciłem taką świetną ofertę, o której Wam przed chwileczką powiedziałem? Słuchajcie, zabrzmi to na pewno górnolotnie. Twarz ma się jedną. Ja nie zamierzam zmieniać branży, w której działam od początku. Nie zamierzam naciągać ludzi. Nie chcę mieć problemów żadnych. Z opinią, z prawem. Ja chcę sobie spokojnie żyć. Żyć i robić to, co lubię. Bo w wielu komentarzach, które są bardzo miłe, wnioskuję, że wy widzicie, że ja po prostu to lubię, co robię i lubię się dzielić swoją wiedzą. A jeszcze z jednego powodu odmówiłem, o którym zapomniałem powiedzieć. Bardzo lubię swój kredyt hipoteczny i ja chcę się po prostu z nim rozstawać. Mam nadzieję, że zrozumieliście mój przekaz. Chciałem poruszyć wiele wątków, które przez ostatni czas narastały we mnie. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym, o czym Wam teraz opowiedziałem i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!